Redaktorze, dziękuję, że pan to pokazał. No ja się wywodzę z rodziny o tradycjach antykomunistycznych. Mój dziadek w roku 50 został aresztowany na Dolnym Śląsku, wywieziony do UB we Wrocławiu, gdzie spędził 2 lata, tak jak pan Adam również w więzieniu. No, był torturowany niesamowicie przez ubecję. To były straszne czasy, gdzie ludzie w klatkach siedzieli w wodzie, mieli wodę do ust po prostu i siedzieli tam cały dzień na przykład w takiej klatce. I tak się działo i ci oprawcy nigdy nie zostali osądzeni. Potem w tak zwanej wolnej Polsce, w latach 90., kiedy czytałem akta, to sędziowie tych oprawców po prostu nie winiali, bo twierdzili, że nie ma żadnych dowodów. No zeznania to za mało dla nich to było, tak? Więc oni się śmiali, po prostu w twarz brali wysokie emerytury i śmiali się tym bohaterom w oczy, widząc ich. Dlatego też ksiądz Jerzy, no przede wszystkim też dlatego, że jest Podlasie, tak samo jak ja. Jesteśmy z tej samej ziemi, ja znam także rodzinę państwa Popiełuszko, których pozdrawiamy serdecznie i ciągle tam mieszkają na tej naszej ziemi podlaskiej, nieopodal Sokółki, oczywiście Suchowoli, tutaj w Okopach się urodził ksiądz Jerzy Popiełuszko. I to jest taka żywa, wielka postać dla nas do dzisiaj, szczególnie właśnie nie tylko w całej Polsce, ale także u nas na rodzinnym Podlasiu.
Czy uważa pan, że oprawcy zostali osądzeni wystarczająco?
Nie, no podobnie panie redaktor w tej sprawie, o której mówiłem.
I dlaczego?
Sytuacja jest niesamowita pod kątem skandalu, tak? Bo ci oprawcy, to pewnie pan Adam jako bohater tamtych dni ma więcej do powiedzenia ode mnie w tej sprawie, ale no, tak zwane wolne sądy w trzeciej RP de facto napluły w twarz wszystkim tym, którzy walczyli z komuną. Tak to trzeba wprost powiedzieć, ponieważ ci, którzy zostali skazani na te wyroki, ci zabójcy księdza Jerzego, oni przecież wszyscy wyszli dużo szybciej, tak, z tych więzień, zostali objęci tak zwaną amnestią, czyli takich bandytów, można powiedzieć, którzy zabijali bohaterów, po prostu objęto tak zwaną amnestią, jest niesamowite, zwolniono ich z więzień, a co więcej, ci, którzy nimi kierowali, tak, czyli ich dowództwo, czy to z czwartego Departamentu MSW, czy generalnie z kierownictwa PRL-u, bo wiemy, że przecież to była operacja całego komunistycznego państwa, którą potem notabene zgrzeszył pan Urban chociażby. Oni nigdy nie zostali osądzeni, oni po prostu do dzisiaj ich dzieci się śmieją z tego.
I tu ładne, to znaczy ładne, straszne sformułowanie znalazłem, ideologiczny morderca. Właśnie o Urbanie tak pan się wypowiedział, panie Adamie. Ja się zgadzam z tym w 100%.
Tak, bo on przygotował atmosferę zabójstwa. On przygotował taką wrogą atmosferę zabójstwa i on jest za to odpowiedzialny. Ale chciałem powiedzieć o tych oprawcach, bo komunistyczna władza zestawiła, znaczy zakładnikami wyroku na tych zabójców byli chłopcy z Grodziska Mazowieckiego.
Mhm.
Rzeczywiście zabili sierżanta Karosa, próbowali go rozbroić w tramwaju i sierżant Karos, ale tam była szarpanina, to nie było zimne zabójstwo. Oni nie chcieli księdza zabić, sierżanta zabić. Oni wyciągnęli broń, chcieli rozbroić. Naczytali się chłopcy książek, prawda, z II wojny światowej, chcieli taką akcję zorganizować. Kilku żołnierzy rozbrojono, zdobyli broń w sposób, znowu ci żołnierze nie padli, nie zostali zabici, ich po prostu rozbrojono. I chcieli to zrobić w taki pokazowy sposób w tramwaju. Podeszli do sierżanta, wyciągnął młody chłopak broń, hechłacz i Sierżant Karos zobaczył młodego chłopca, prawda, o takiej dziecinnej twarzy. Mówi: chłopcze, oddaj broń. Wywiązała się szarpanina, strzał padł i sierżant niestety zginął. Faktem jest, zginął człowiek. Wielka tragedia dla niego, dla jego rodziny, ale nie było to zabójstwo z zimną krwią. I proszę zobaczyć, Robert Chechłacz dostał 25 lat, tak samo jak dostał zabójca księdza Jerzego, który
Działa z
Panie Adamie,
w majestacie prawa.
premedytacją i z okrucieństwem.
panie Adamie.